Nigdy nie byłem typem człowieka, który wraca do przeszłości. Prawie 30 lat bez wstąpienia przed gimnazjum, gdzie się uczyłem. Ale tamtego deszczowego popołudnia w Warszawie musiałem przyjechać do miasta, aby załatwić stary dokument mojego ojca, zmarłego kilka miesięcy wcześniej. Kiedy pakowałem samochód niedaleko szkoły, coś mnie zatrzymało. Jak magnes. Zobaczyłem ją od razu. Siedziała w kawiarni na rogu, sama, z tym samym spokojnym wzrokiem sprzed lat. To była pani Helena, nauczycielka literatury, ta, która wierzyła we mnie, gdy nikt inny tego nie robił. Pamiętam jeszcze, gdy powiedziała mi, że dobrze piszę, że mogę coś z tym zrobić w życiu. W wieku 15 lat te słowa mnie uratowały. Wszedłem bez zastanowienia. Podniosła wzrok i przez moment nie mnie rozpoznała. Eduardo, powiedziała, jakby moje imię utkwiło jej w gardle przez wszystkie te lata. Poczułem dziwną mieszaninę. Nostalgia pomdrugeszana z dyskomfortem, jak gdy otwierasz drzwi, które zamknąłeś dawno temu. Helena nie była taka sama. To nie były tylko siwe włosy czy zmarszczki wokół oczu. Było coś głębszego, cicha smutek, który nosiła na sobie jak stary płaszcz. Rozmawialiśmy na początku o rzeczach zwyczajnych. O pogodzie, przeszłości, kolegach ze szkoły. Pytała mnie, jak się mam, co robię, czy zostałem w Warszawie. Odpowiadałem krótko, wciąż zmieszany tą dziwną sensacją. Potem Helena wspomniała mojego ojca. I wtedy zrozumiałem, że to nie będzie tylko kawa między starymi wspomnieniami. Oddychała głęboko i powiedziała, twój ojciec był człowiekiem bardzo obecnym w szkole. Bardziej niż sobie wyobrażasz. Potem odwróciła, jakby bała się, że powiedziała za wiele. W ciszy, która nastała, widziałem łzę ślizgającą się po jej policzku. Nie zahamowałem jej, nie wiedziałem jak. Tego dnia zrozumiałem, że przeszłość nie była wcale tak daleka, jak myślałem. Tamtej nocy nie mogłem spać. Głowa mi się kręciła we wszystkie strony. Pani Helena zawsze była szanowana przez wszystkich, nauczycielka wykształcona i dyskretna, jeden z tych niewielu nauczycieli, którzy uczniowie naprawdę słuchali. Ale sposób, w jaki mówiła o moim ojcu, było w jej słowach coś innego. Zacząłem wspominać razy, gdy tata przychodzi na spotkania rodziców i nauczycieli. Zawsze przychodził uśmiechnięty, zawsze z tą pewnością siebie, która charakteryzowała całe jego życie. I pamiętam, że zostawał z panią Heleną dłużej niż to konieczne. Rozmawiali z boku, z dala od innych rodziców. On patrzył na nią w pewien sposób, nie wiem jak to wyrazić. Nie patrzył tak na innych nauczycieli. Potem wracam do jednego konkretnego momentu. Miałem około 15 lat, to był zwyczajny dzień.
Przyjechałem do szkoły wcześniej niż zwykle, chciałem porozmawiać z panią Heleną o pracy domowej. Jej szukałem, a kiedy szedłem do biura administracyjnego, ich zobaczyłem. Ją i tatę. Na korytarzu, blisko sal lekcyjnych. Ona płakała. On trzymał jej ramię i mówił coś, czego nie mogłem usłyszeć. Kiedy nas zauważyli, szybko się odsunęli. Tata uśmiechnął się fałszywie i powiedział coś w rodzaju: Ach, Eduardo, co tutaj robisz? Potem wyszedł. Pani Helena patrzyła na mnie dziwnie, jakby chciała coś powiedzieć, ale nie mogła. Powiedziała tylko, żeby poszedł się bawić. Byłem zdezorientowanym chłopcem, nie rozumiałem. Teraz, z taką odległością czasu, ten obraz stał się obsesją. Od tamtej pory zacząłem zauważać rzeczy, których wcześniej nie dostrzegałem. Mój ojciec czytał mniej, wydawał się niespokojny. Pewnego wieczoru usłyszałem, jak mama i tata kłócą się w kuchni, cicho. Nie mogłem zrozumieć słów, ale ton był ostry, pełny oskarżeń. Potem cisza. Gdy wróciłem do domu tamtego wieczora z kawiarni, wziąłem stare zdjęcia ze szkoły, listę nauczycieli z tamtych czasów. Znaleźliśmy też numer telefonu pani Heleny, napisany na małej karteczce w starym notniku mojego ojca. Obok numeru była notatka H. Tamtej nocy zrozumiałem, że to nie był przypadek. Pani Helena na mnie czekała. Było, jakby spędzała 30 lat czekając na właściwy moment, aby ze mną porozmawiać. Wróciłem do kawiarni następnego dnia. Pani Helena była już tam, przy stole, gdzie widziałem ją po raz pierwszy. Było, jakby naprawdę na mnie czekała. Kiedy mnie zobaczyła, kiwnęła głowę do kelnera po jeszcze jedną kawę. Dla siebie. Drżały jej ręce. Usiadłem i czekałem. Patrzyła mi prosto w oczy i zrozumiałem, że to jest ten moment. Eduardo, są rzeczy, które powinna była ci powiedzieć wiele lat temu. Kropka. Mówiła cicho, kontrolując głos, jakby mogła się złamać w każdej chwili. Poczułem, jak serce mi przyspiesza. Ona kontynuowała, przez wszystkie lata, gdy byłeś w liceum, przeżywałam skomplikowaną sytuację. Twój ojciec mi pomógł, tak. Ale wyrządził mi też ogromną krzywdę. Nie wiedziałem, co powiedzieć. Siedziałem nieruchomo. Widzisz, wtedy przeżywałam koszmar w szkole, kontynuowała pani Helena. Niektórzy nauczyciele mówili rzeczy o mnie, mówili, że jestem nieodpowiednia wobec uczniów. To była nieprawda, oczywiście. To wszystko było fałszem. Ale w szkole plotki rozprzestrzeniają się jak ogień, wiesz, jak to jest. Rodzice zaczynali żądać mojego zwolnienia. Dyrektor chciał, żebym podpisała dobrowolną rezygnację.
Łyknęła kawy drżącymi rękami. Twój ojciec był członkiem Rady Administracyjnej szkoły. Przyszedł do mnie i powiedział, że może mi pomóc, że ma wpływy i może uciszyć plotki. Obiecał, że będzie bronić mojej reputacji, że sprawi, iż pozostanę jako nauczycielka. Pani Helena się zatrzymała. Mogłem czytać na jej twarzy, ile jej to kosztuje. I ja mu wierzyłam. Trzymał obietnicę, przynajmniej częściowo. Bronił mojej pozycji, tak. Nikt mnie nie zwolnił. Ale cena. Zrobiła pauzę i zamknęła oczy. Cena, którą mnie poprosił, była moje serce, Eduardo. Zmusił mnie do przyrzeczenia, że będę jego. Że możemy być razem, w tajemnicy. Mówił, że kocha twoją matkę, że to jest skomplikowane, ale że czuje się żywy ze mną. Kropka. Straciłem oddech. Kiedy odmówiłam, bo nie mogłam, dla miłości do mojej żony, z wielu powodów, kiedy powiedziała mnie, twój ojciec stał się innym człowiekiem. Powiedział mi, że będzie sam rozpowszechniać ten płot, który inni zaczęli. Że opowie wszystkim, że masz romans ze mną. Z tobą. Kropka. Poczułem, jak pod mną zapada się podłoga. Byłeś ty tym chłopcem na korytarzu, prawda? Byłeś ty tym, o kim wszyscy mówili, że masz ze mną romans? Pani Helena pokiwała głową w milczeniu, ze łzami, które teraz schodziły bez kontroli. Nie było w tym nic prawdziwego, oczywiście. Byłaś moją nauczycielką, kochałam cię jako nauczycielka. Ale ludzie wierzą w kłamstwa, gdy mówi je ktoś taki jak twój ojciec. Miał autorytet, szacunek. A ja byłam samotną kobietą, nauczycielką. Nie miałam żadnej obrony przeciwko jego słowom. Zrozumiałem wtedy, dlaczego niektórzy moi koleżankowie na mnie dziwnie patrzyli. Dlaczego tamtego roku czułem się odosobniony, jakby na mnie była cień. Moi rodzice nigdy mi nic nie powiedzieli, ale teraz zdawałem sobie sprawę, że wiedzieli coś. Chronili swój sekret, a ja byłem ceną zapłaconą. Wyszedłem z kawiarni jak zombie. Słowa pani Heleny ciągle odbijały się w mojej głowie, gdy przechodziłem przez ulicę Warszawy pod popołudniowym słońcem. Mój ojciec. Człowiek, który nauczył mnie, co to znaczy być uczciwym, który zawsze powtarzał, żeby zrobić właściwą rzecz, nawet jeśli było to trudne. Człowiek, który czytał Mickiewicza i robił mi czytać jego dzieła, aby nauczyć się, co to są prawdziwe wartości. Ten człowiek zrobił to? Wróciłem do domu i siedziałem w salonie przez godziny, bez zapalania świateł. Patrzyłem na zdjęcia ojca na ścianie. Była to twarz, którą znałem dobrze, ale teraz wydawała mi się obca. W kolejnych dniach zacząłem kopać. Szukałem starych czasopism szkolnych, szkolnych gazeteczek, które zawierały nazwiska nauczycieli i rady administracyjnej. Znalazłem listy w biurku ojca, których nigdy nie otwierałem.
Jeden był adresowany do pani Heleny, datowany 1997 roku, nigdy nie wysłany. W tym liście pisał o tym, że ją kocha, jak jego życie małżeńskie stało się szare, jak ona była jedyną rzeczą, która sprawiała, że czuł się młody. Kończył się, jeśli powiesz nie, stracę wszystko. Proszę, nie mów mi nie. Poczułem nudności. Inny list, tym razem w biurku mojej matki, zawierał jej punkt widzenia. Pisała, że wie wszystko, że przypadkowo odkryła spotkania między moim ojcem a panią Heleną, że słyszała plotki w szkole, ale zdecydowała się milczeć, aby mnie chronić. Jeśli Eduardo się dowie, pisała drżącym piórem, jego podziw dla swojego ojca będzie zniszczony. Nie mogę na to pozwolić. Będę podnosiła ten ból sama, ale moje dziecko nie. Papier drżał w moich rękach. Zrozumiałem wtedy, że moja matka wiedziała wszystko. Widziała, jak plotka otaczała moje imię, jak moi koleżankowie patrzyliśmy na mnie inaczej. I wybrała milczenie, aby chronić mnie przed jeszcze bardziej boli. Wróciłem do pani Heleny 2 dni później. Wyglądała na to, że znowu na mnie czeka, jakby wiedziała, że będę potrzebować czasu na przetworzenie wszystkiego. Kiedy mnie zobaczyła, ujrzała w oczach, że zrozumiałem pełny obraz. Twój ojciec był człowiekiem złożonym, powiedziała tamtego razu i poczułem, że wreszcie mówi czystą i prostą prawdę. Zdolny do wielkich gestów miłości, ale także do niesamowitej okrucieństwa, gdy nie dostawał tego, co chciał. Miał wyobrażenie o sobie jako kimś wyjątkowym i gdy mu coś odmawiano, stawał się innym człowiekiem. Domagał się swojej władzy nad ludźmi, którzy byli od niego niżej. Jak mogłaś z tym żyć? Spytałem ją. Jak mogłaś patrzeć na mnie każdego dnia w klasie, wiedząc, co zrobił mój ojciec? Nie było to łatwe, odpowiedziała. Wiele dni chciałabym przyjść i powiedzieć wszystko, wyznać wszystko twoim rodzicom, szkole. Ale szkoda była już wyrządzona, Eduardo. I oskarżenie twojego ojca publicznie oznaczałoby zniszczenie ciebie. 4 razy napisałam list do dyrektora szkoły. 4 razy go poddarłam, nie wysyłając. Siedzieliśmy w milczeniu przez chwilę, jakby ciężar wszystkiego, co nie zostało powiedziane, był wreszcie znośny, teraz gdy został wypowiedziany. W kolejnych dniach często odwiedzałem panią Helenę. Siadaliśmy na ławkach na krakowskim przedmieściu lub wchodziliśmy do jakiejś spokojnej kościoła blisko Starego Miasta. Rozmawiali przez godziny, a ona odpowiadała na wszystkie moje pytania bez filtrów, jakby wreszcie mogła powiedzieć wszystko to, co trzymała w sobie przez 30 lat. Opowiadała mi, jak ojciec ją zalecał wiadomościami, jak obiecywał jej życie razem, jak zaczął ją szantażować, gdy ona odmawiała jego zalotów. Opisała mi cierpienie tych lat, jak bała się o swoją pracę, o swoją reputację, o swoją zdrowość psychiczną. Pewnego poranka zabrała mnie do domu starszych ludzi, poza Warszawą.
Wewnątrz była stara kobieta, żona pani Heleny. Podniosła wzrok, kiedy nas zobaczyła, a pani Helena mocno ścisnęła jej rękę. To jest Eduardo, powiedziała. Syn tego człowieka, o którym mówiłam ci przez tyle lat. Żona pani Heleny patrzyła na mnie ze współczuciem. Nic nie powiedziała, ale zrozumiałem, że ona wie wszystko. Że cierpiała obok pani Heleny przez wszystkie te lata, przez cały ból, całą wszetę, która do niej nie należała. Kiedy wróciliśmy do kawiarni, pani Helena wyjęła brązową kopertę. Przyniosłam ci coś, powiedziała. Coś, co nigdy nie wysłałem, gdy było na to czas. W środku była list, pisany ręcznie. Data to 1998 rok, list nigdy nie wysłany, adresowany do rady szkoły i rodziców. W tym liście pani Helena opisywała punkt po punkcie to, co się zdarzyło. Podawała mojego ojca, opisywała, jak była zmuszona się z nim spotykać, jak była szantażowana. Ale to, co najbardziej mnie uderzyło, to sposób, w jaki pod koniec listu pisała o mnie. Eduardo jest nadzwyczajnym chłopcem, pełnym talentu i niewinności. Zasługuje rosnąć bez ciężaru korupcji, która otacza naszą instytucję. Nie piszę dla zemsty, ale z miłości, dla młodego człowieka, który przypomniał mi, co to znaczy czystość w brudnym świecie. Mam nadzieję, że ten chłopiec znajdzie właściwą ścieżkę, z dala od kłamstw i hipokryzji, które go otaczają. Płakałem czytając. Pani Helena na mnie patrzyła i ona też płakała. Powinna była go wysłać, powiedziała. Kiedy powinna była to zrobić? Zniszczyłoby wszystko. Twoja matka błagała mnie, aby tego nie mówiła. Powiedziała mi, że jeśli to zrobię, skończy się tym, że uderzy cię dwa razy. Wtedy zrozumiałem. Zrozumiałem, że moja matka cierpiała dwa razy, nosiła dwa bóle jednocześnie. Ten z zdrady i ten z milczenia, które musiała zachować, aby mnie chronić. Przepraszam cię, powiedziałem pani Helenie. Nie za to, co zrobił mój ojciec, ale za to, że musiałaś to podnosić sama i za milczenie, które również ja nosiłem, tego nie wiedząc. Uśmiechnęła się przez łzy. Nie masz się za co przepraszać, Eduardo. Ty jesteś niewinną ofiarą w tej historii. Zawsze byłeś. Wtedy proszę cię, abyś przyjęła moją miłość, powiedziałem. Jako nauczycielka, jako osoba. Bo przez wszystkie te lata byłaś ty najodważniejsza. Kontynuowałaś nauczać, żyć, mimo wszystko. Pani Helena mnie objęła w kawiarni przed wszystkimi. Nie obchodziło ją już ukrywanie się. Była wreszcie wolna.
Ta wiosna stała się najpiękniejszym czasem mojego życia. Ja i pani Helena zaczęliśmy spędzać razem regularnie, nie jako uczeń i nauczycielka, ale jako dwie osoby, które wreszcie mogły patrzeć sobie w oczy bez kłamstw. Chodziliśmy do Zamku Królewskiego, spacerować wzdłuż Wisły, rozmawiali o literaturze i o życiu. Pewnego dnia wyznała mi coś, co mnie znowu wstrząsnęło, ale tym razem w całkowicie inny sposób. Twoja matka do mnie przyszła, powiedziała. Kilka dni zanim umarła. Zatrzymałem się. Moja matka umarła 3 lata wcześniej. Powiedziała mi, że wie, że kiedyś odkryjesz prawdę. Prosiła mnie, żebym nie krył niczego, gdy ten moment nadejdzie. Powiedziała mi, że jesteś wystarczająco silny, aby zrozumieć i że zasługujesz wiedzieć, jak rzeczy naprawdę wyglądają. Łzy spłynęły mi po twarzy. Dlaczego mi nie powiedziałaś wcześniej? Bo chciałam dać ci czas na przetworzenie bólu samemu. Twoja matka miała rację, byłeś gotowy, ale musiałeś do tego dojść na swój sposób i w swoim tempie. Pani Helena wzięła moją rękę. Twoja matka mi też coś dała. Wyjęła list, tym razem wydrukowany, dokument oficjalny. To było oświadczenie, które moja matka złożyła u notariusza niedługo przed śmiercią. W nim opowiadała kompletną historię. Opowiadała, jak ojciec ją zdradził, jak szantażował panią Helenę, jak ona cierpiała w milczeniu, aby mnie chronić. Ale to nie było wszystko. W liście moja matka pisała: mam nadzieję, że pewnego dnia Eduardo będzie w stanie wybaczyć swojemu ojcu, nie za to, co zrobił, ale aby stać się on sam lepszą osobą. I mam nadzieję, że pewnego dnia będzie w stanie zrozumieć, że pani Helena jest nadzwyczajną kobietą, która zasługuje na szczęście, które jej zostało odmówione. Jeśli czytasz to, Eduardo, wiedz, że cię kocham poza śmiercią i że pragnę, abyś żył pełnym miłości, prawdy i wolności. Zrozumiałem wtedy, że moja matka wiedziała. Że zawsze wiedziała. Że zostawiła tę dokumentację na wypadek, gdy będę gotowy. W kolejnych miesiącach ja i pani Helena zaczęliśmy budować inną relację, opartą na prawdzie i wolności. Nie była to miłość romantyczna, była czymś głębszym, to było pojednanie dwóch dusz, które były związane bólem i które wreszcie mogły być od niego uwolnione. 2 lata później organizowaliśmy event w Bibliotece Miejskiej w Warszawie. Zaprosiliśmy starych nauczycieli z liceum, byłych kolegów, kolegów pani Heleny. Podczas imprezy pani Helena opowiedziała swoją historię publicznie. Nie aby oskarżyć mojego ojca, który już nie żył, ale aby nauczać. Mówiła, jak prawda, niezależnie jak trudna, jest zawsze lepsza od kłamstwa. Jak milczenie, nawet jeśli wyrządzone z dobrymi intencjami, zawsze nosi ze sobą ukryty ból. Wiele osób przyszło do mnie porozmawiać potem.
Niektórzy przyznali, że zawsze wiedzieli, że jest coś dziwnego w tych plotkach o mnie. Że nigdy w nic nie wierzyli, ale nie wiedzieli, jak zareagować. Ich spóźniona uczciwość nie kasowała bólu, ale coś to znaczyło. Pani Helena, uwolniona od ciężaru tego sekretu, odnowiła się. Kontynuowała nauczać przez kolejne 5 lat i stała się jeszcze bardziej kochana przez swoich uczniów. Jej żona, po usłyszeniu publicznej historii, całkowicie się z nią pogodziła. Często wszyscy troje chodziliśmy razem na kolację i śmiali się z rzeczy, które tylko oni rozumieli. Wybaczenie, odkryłem, nie oznaczało zapominania ani usprawiedliwiania. Oznaczało pozwolenie ludziom kontynuować życie, rosnąć, znaleźć szczęście, które zasługiwały. Kiedy pani Helena przeszła na emeryturę, zorganizowaliśmy niespodziankę w szkole, gdzie uczyła przez 40 lat. Sala była pełna byłych uczniów, kolegów, ludzi, na których wpłynęła przez całe swoje życie. Podczas końcowego przemówienia pani Helena mówiła o mnie, opowiadała, jak zostałem pisarzem właśnie dzięki jej nauczaniu, jak opu dwie książki narracyjne, które zostały dobrze przyjęte. Prawdziwe lekcje, powiedziała, patrząc mi prosto w oczy, to nie te, które uczymy z książek. To te, które uczymy się z życia, z bólu, z wrażliwości i ze zdolności do wybaczeń. Teraz pani Helena żyje ze swoją rodziną, kilka przecznic ode mnie. Widujemy się często, chodzą do kina, spacerować po ulicach Warszawy. I za każdym razem, gdy przechodzę obok starego liceum, pamiętam tę kobietę, która wybrała noszenie ciśnienia bólu w milczeniu, zamiast skrzywdzić niewinnego chłopca. Życie nie jest serialem, gdzie wszystko zostaje rozwiązane w jednym odcinku. Ale czasami, jeśli mamy szczęście i odwagę, prawda przychodzi w odpowiednim momencie. A kiedy przychodzi, może uzdrowić rany, które myśleliśmy, że są wieczne.